Cześć! Dzisiaj przedstawimy Wam pierwszą część triku Wrist Slackaroo o nazwie Applauz i wygląda ona tak. Jak widzicie, jest to dość dynamiczny trik. Wstęp do Wrist Slackaroo, który możecie obejrzeć tutaj, okazał się jednym z najpopularniejszych trików, które chcielibyście zobaczyć krok po kroku. Także przejdziemy do pierwszej części. Zaczynamy od splotu nadgarstkowego. Gdy już mamy, będziemy zajmować się naszym ulubionym tylnym sznurkiem i pod nim przejdziemy raz, ręką niedominującą. Następnie stąd staną się dwie rzeczy, jedna po drugiej bądź jednocześnie, zależy jak na to patrzeć. Zbliżycie ręce do siebie, możecie klasnąć, stąd też nazwa triku, ale do tego za chwilę. Zbliżamy ręce do siebie, po czym je oddalamy gwałtownie i jak widzicie, to powoduje wypchanie nam joja do góry w ten sposób. I idealnie chcemy uderzyć właśnie o ten górny sznurek. Także zbliżamy ręce, oddalamy i wybijamy jojo przez rękę dominującą. Gdy jojo walnie uderzy w sznurek, w górny sznurek, powinno automatycznie samo chcieć przejść ze względu na pęd, jaki będzie miało, przez rękę dominującą i po prostu pozwólmy mu to zrobić. Także zbliżamy, wybijamy do góry. I teraz jesteśmy tutaj. Jak możecie zauważyć, moja ręka niedominująca podążyła za całą formacją. Z jednego powodu. Teraz ręka dominująca zostanie tak jak jest, puszczamy ten sznurek, a ręką niedominującą stąd przechodzimy tu. Jeszcze raz, żeby było wiadomo, na czym stoimy. Także wybijamy, jojo przechodzi i teraz puszczamy i przekładamy tu, czyli to jest generalnie wysunięcie ręki tu, wsunięcie tutaj. I gdy już to mamy, jesteśmy w pozycji startowej triku, czyli stąd przeszliśmy tu i możemy kontynuować nasz trik, powtarzać go ile razy chcemy. W ten sposób. I teraz za każdym razem po takim przejściu, po takim przeskoku tutaj, co zauważycie, to to, że ten splot tutaj, dokładnie ta formacja, ona będzie Wam zjeżdżać w dół. I często będzie dosłownie tak.
po waszym przeskoku przez rękę dominującą. I stąd wywodzi się cała nazwa triku, ponieważ najlepszym sposobem na wyciągnięcie tego sznurka z powrotem z joja jest zbliżenie rąk. Dlaczego? Widzicie sami, robi się luz i sznurek może przejść z powrotem do góry. Jak nabierzecie wprawy, będziecie mogli sami kontrolować za pomocą ręki niedominującej, czy chcecie, żeby sznurek wam zjechał, czy nie. Jest to tyle przydatne, że jeśli chcecie, aby trik wyglądał szybko, aniżeli efektownie, wtedy chcecie pominąć klaskanie i skupić się tylko na ręce niedominującej. Jak widzicie, w momencie wariacji bez klaskania, po swoim przejściu tutaj, ręka niedominująca zostaje tu, gdzie jest i jedyne co robi, to przechodzi w ten sposób. Czyli do momentu, aż będziecie kończyć trik i szczególnie jeśli nie klaskacie, lepiej jest rękę niedominującą zostawić tam, gdzie jest. Czyli zwróćcie uwagę, że jest tutaj, ja wybijam jojo do góry i ręka dominująca ciągle jest w tym, niedominująca jest ciągle w tym miejscu, w którym była. I łapie ten sznurek, przechodzi i można kontynuować trik. Natomiast jeśli chcecie zakończyć trik przerzutem, który widzieliście na początku, bądź też chcecie wmieszać przerzuty, co też jest oczywiście możliwe do waszego aplaudu, czy aplauzu, wtedy chcecie wykonać ten manewr z przejściem ręki dominującej stąd tutaj, ponieważ gdy chcecie wykonać przerzut, ręka niedominująca musi być skrzyżowana z dominującą w ten sposób. I co do samego przerzutu. Gdy już jesteśmy w tej formacji, będziemy starali się wyrzucić jojo do góry, unosząc całą formację i później opuszczając ręce w dół. I co ważne, jojo musi wyskoczyć przed całą formacją i wrócić na ten sznurek tutaj. Ten sznurek po przejściu będzie przednim sznurkiem. Także wyskok i przejście. I jak widzicie, jeśli dobrze wszystko wykonacie, jesteście w splocie nadgarstkowym, co jest najlepszym wyznacznikiem, jeśli chodzi o ten trik, czy wszystko dobrze wam poszło. Jeśli na koniec triku, czy po swoim hopsie i aplauzie, czy po swoim hopsie przez ręce, przez obie ręce, jeśli dostaniecie splot nadgarstkowy, to znaczy, że wszystko dobrze wykonaliście. Jeśli nie, to znaczy, że coś poszło nie tak. W każdym razie, jeszcze króciutko o tym hopsie. Także sznurek, będziecie to mieli na slow-mo. Sznurek ten tutaj do tyłu, jojo przed całą formację. Następnie ręka niedominująca łapie sznurek, wraca na tą pozycję i jojo ląduje po lewej stronie ręki dominującej.
Co wygląda w ten sposób. Oczywiście ręka dominująca lekko pomaga, wraca też, przechodzi pod ręką niedominującą, wraca na swoją pozycję i mamy swój splot nadgarstkowy. Jakby na to nie patrzeć, to jest po prostu zwykły hops. Świetne też miejsce, żeby się oswoić z przeskakiwaniem ze sznurka na sznurek. W ten sposób. I to by była pierwsza część naszego triku Wrist Slackaroo, który jeszcze raz możecie zobaczyć gdzieś tutaj. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym tutorialu. Cześć!